Są takie rzeczy, których unikanie przed maturą jest równie ważne, jeśli nie ważniejsze, od regularnej nauki i wszystkich tych innych rzeczy, które maturzysta albo maturzystka liczący na dobry wynik powinni robić. I właśnie w tym materiale je omówię. Omawiam je na podstawie własnych przemyśleń, oczywiście, ale też na podstawie doświadczeń naprawdę tysięcy i no w sumie to setek tysięcy maturzystów, którzy co roku spędzają trochę czasu na tym kanale. Poświęć kilkanaście minut na ten filmik i po prostu upewnij się, że nie będziesz szkodzić sobie z przyszłości, w sensie tej wersji ciebie, która ma zdolności poznawcze przeciętnego chomika, bo jest tuż przed maturą i właśnie wtedy wszystkie te błędy, o których będę mówić, mogą ci naprawdę zaszkodzić. Błąd numer jeden jest taki, że na temat matury krążą dwa mity i oba są nieprawdziwe i dużym błędem jest wierzenie w nie. Pierwszy mit brzmi, że matura jest super trudna i to jest po prostu nieprawda, bo matura jest super dziwną konstrukcją, która w wielu miejscach jest bardzo nielogiczna, ale sens matury i jej łatwość polega po prostu na dostosowaniu się do konkretnego klucza. Można tego nienawidzić, można z tym walczyć i w sumie ja zaliczam się do obu tych grup, bo serio tego nienawidzę i serio na tym kanale staram się z tym walczyć i przedstawić ci wiedzę w zupełnie inny sposób, ale ważne jest to, że nie ma sensu się w tą narrację wpisywać i w nią szczególnie wierzyć. W sensie, jeśli uwierzysz, że matura jest dla ciebie za trudna, to będziesz się po prostu oszukiwać. Matura wymaga od ciebie bardzo konkretnej pracy. Uczenia się na przykład konkretnych pytań jawnych, które prawdopodobnie się pojawią na egzaminie ustnym, albo konkretnych rodzajów pytań, na przykład z matematyki, które z największym prawdopodobieństwem mogą znaleźć się na egzaminie lub których odpowiedniki znajdą się na twoim egzaminie. Musisz nauczyć się zarówno wiedzy do egzaminu, jak i samej formuły egzaminu i obie te rzeczy to jest wyzwanie, zwłaszcza jeśli chcesz maturę napisać dobrze, ale to nie tak, że jest ona jakoś szalenie trudna. Jest po prostu dziwna. A drugi mit związany z maturą jest taki, że jest ona banalnie prosta i praktycznie nie da się jej nie zdać. I taki mit panował na przykład w mojej szkole. I po pierwsze, w każdej klasie będzie ktoś, kto będzie mówić, że tak jest, a tak naprawdę w środku będzie się matury bał, ale też z drugiej strony uwierzenie w coś takiego będzie działać na ciebie demotywująco. Jeden mit będzie dla ciebie paraliżujący i drugi mit też będzie sprawiał, że włożysz mniej pracy w swoje przygotowania, więc obie te wersje trzeba po prostu odrzucić. Prawdopodobnie najważniejsza rzecz, której nie robiłbym przed egzaminem maturalnym jako licealista obecnie, ale też której nie robiłem samemu będąc maturzystą, to jest niepodawanie danych takim osobom, które mogą je w miarę jak zbliża się matura wykorzystać. Już tłumaczę, o co mi chodzi i skup się, bo to jest serio ważne. Newslettery, grupy na Discordzie na przykład, albo grupy na Messengerze, jakieś dziwne grupki na Facebooku zrzeszające ludzi, których tak naprawdę zrzesza jakiś sprzedawca kursów, albo Discord jakiegoś sprzedawcy kursów, albo platformy z kursami.
Wszystkie te miejsca będą kusić cię jakimiś pomocami naukowymi, ale jednocześnie wszystkie te dane, w sensie twój mail, nie daj Boże twój numer telefonu, albo właśnie dostęp do ciebie na Messengerze czy na WhatsAppie, wszystkie te rzeczy są po to, żeby kiedy nadejdzie odpowiedni moment, zalać cię komunikacją, która ma na celu wyciągnąć od ciebie pieniądze i z reguły będzie to robić nie licząc się w ogóle z faktem, że po drodze bardzo cię stresuje, a czasem nawet celowo cię stresując, bo osoba zestresowana to jest łatwy klient. I serio, co roku jest mnóstwo maturzystów, którzy u mnie pod filmami wylewają frustrację na to, że mnóstwo twórców właśnie w jakichś zamkniętych grupach, albo na Discordzie, albo w różnych innych miejscach najpierw wyciągnęli od nich dane, a później piszą do nich na przykład 10 maili albo dzwonią do nich po to, żeby zaproponować im jakiś kurs. Jesteś na grupce, na której nagle przychodzi wiadomość od właściciela tej grupy, że matura jest za 7 dni i że to jest ostatni moment, żeby w ogóle zdać. I jedynym sposobem, żeby to zrobić, jest właśnie jakaś pomoc maturalna tego twórcy. Osobiście uważam takie coś za po prostu niemoralne, ale część odpowiedzialności leży też na tobie. Dlatego nie podawaj maili, nie podawaj do siebie danych kontaktowych, bo dzięki temu unikniesz po prostu wszystkich tych komunikatów, które nawet jeśli nie wyciągną od ciebie pieniędzy, to prawdopodobnie zrobią coś znacznie gorszego, wartego dużo więcej niż te 50 czy 200 złotych, czyli zestresują cię i dołożą się do tego, że będzie ci po prostu w tym już trudnym i tak okresie jeszcze trudniej. Będziesz się bardziej bać i nawet jeśli odmówisz właśnie kupienia jakiegoś produktu czy usługi, to możesz czuć się z tym źle, no bo może było ci to potrzebne. I wszystkich tych rzeczy możesz uniknąć, jeśli konsekwentnie już od początku na przykład klasy maturalnej albo kiedykolwiek oglądasz ten film, upewnisz się, że nie podałeś albo nie podałaś danych komuś, kto będzie je później wykorzystywać do tego, żeby cię straszyć. A jeśli już ten błąd popełniłeś czy popełniłaś, to wypisz się ze wszystkich newsletterów, które będą spamować ci maile, usuń się z grupek, gdzie nie ma żadnych przecieków, tylko jedyne co jest to oferty kursów i po prostu daj sobie ten spokój, w sensie pozwól swojemu mózgowi przynajmniej tutaj trochę odpocząć. I podobna sprawa, i to jest porada, którą pewnie trudno zastosować, ale na którą proszę, żebyś zwrócił czy zwróciła uwagę, to jest to, żeby nie karmić algorytmu tylko i wyłącznie treściami związanymi z maturą. Po zeszłorocznych maturzystach znam tę frustrację, która polega na tym, że kiedy włączysz Instagrama albo TikToka, to praktycznie od marca uczeń nie ma tam prawie nic poza treściami związanymi właśnie z maturą. Masz rolkę o tym, jak się przygotowywać do matury, potem przykładowe omówienie jakiegoś pytania na maturze, a potem jest reklama jakiegoś kursu maturalnego, a potem żart też związany z maturą.
I w sumie mnie też to dotyka, bo co roku algorytm mnie także uznaje za maturzystę, no bo po prostu interesują mnie te zagadnienia. Ale ja nie zdaję matury i nie ma ryzyka, że się tymi rzeczami zestresuję, chociaż w sumie i tak jestem taki trochę poddenerwowany. Pamiętaj, że jest opcja zaznaczania, że cię coś nie interesuje i że nie warto obserwować absolutnie wszystkich twórców, którzy no właśnie w okresie maturalnym będą zalewać cię informacjami o tym, jacy to nie są super, jakich to nie mają fajnych kursów i niby pomagając ci, tak naprawdę będą cię jeszcze dodatkowo stresować. Jest wiele osób, którzy chwalili się nawet u mnie w komentarzach, że wielu twórców, którzy właśnie tworzą treści związane z maturą, dosłownie zablokowali i szacun. I w sumie to polecam, chociaż sam nie wiem po sobie, czy bym to zrobił, to uważam, że to jest bardzo spoko. Możesz też właśnie cofnąć obserwację albo dać znać algorytmowi, zaznaczając, że cię takie treści po prostu nie interesują, bo i tak będziesz je dostawać, ale przynajmniej trochę mniej. To zawsze będzie chwila ulgi dla twojego mózgu, który w okresie maturalnym już i tak ma po prostu przerąbane. Kolejna rzecz, której bym nie robił, to nie polegałbym na płatnych planerach albo nawet darmowych planerach nauki, które można pobrać sobie od różnych sprzedawców kursów albo jakichś innych, no właśnie, twórców edukacyjnych. W sensie możesz to zrobić, jest to na pewno lepsze niż w ogóle nie uczenie się i nie posiadanie żadnego pomysłu na to, jak się uczyć, ale moim zdaniem, jeśli już jesteś gotów albo gotowa do tego, żeby na przykład wykupić sobie taki schemat, jak powtarzać dany materiał, to dużo lepiej wyjdziesz na tym, że poświęcisz dzień albo nawet, nie wiem, tydzień albo 2 tygodnie na to, żeby samemu zaplanować swoje przygotowania. Bo to jest giga wartość dodana i wiem to po sobie, bo chociaż mało było w mojej nauce regularności, to ten plan, w sensie stworzenie tego, jak chcę powtarzać, akurat tutaj konkretnie myślę o polskim i historii, to było w 100% moje autorskie dzieło, w sensie moja strategia działania, którą zrealizowałem prawdopodobnie w 10%. W sumie to i tak jest sporo i pewnie to jest nawet lepiej niż większość osób będzie realizować te plany płatne, ale ta wartość polegała na tym, że sam zmusiłem się do tego, żeby się zastanowić, w jaki sposób chcę powtarzać materiał i czego nie umiem, a co umiem. I to jest właśnie wartość zaplanowania sobie nauki, na przykład na 10 albo na 5 miesięcy przed maturą, że musisz zajrzeć do materiału, żeby go podzielić sobie i musisz też samemu przed sobą przyznać się do tego, co ogarniasz, a co nie. Tak na dzień dobry. Ale oczywiście z drugiej strony, jeśli jedyna szansa na rozpoczęcie nauki w twoim przypadku to jest skorzystanie z płatnego albo darmowego, w każdym razie gotowca, no to oczywiście lepiej to zrobić, niż kompletnie odpuścić sobie przygotowania. Także zastanów się, z której grupy jesteś. I miej tę świadomość, że polegając na właśnie już gotowym podziale nauki, gotowej strategii, z której zamierzasz skorzystać, troszeczkę tracisz. I moja ostatnia porada brzmi: nie zaczynaj od tego, co cię interesuje albo na co masz ochotę, chyba że to jest jedyna forma motywacji do tego, żeby w ogóle cokolwiek powtarzać. Mam bardzo głębokie przekonanie, potwierdzone no po prostu moim własnym doświadczeniem, ale też doświadczeniem widzów na moim kanale, że najlepiej na samym początku przygotowań do egzaminu uczyć się tego, co wiesz, że sprawia ci problem i co potencjalnie może ci nawet grozić niezdaniem. W moim przypadku były to korepetycje z matematyki, które zacząłem pobierać właśnie w październiku w klasie maturalnej po to, żeby uszczelnić tę dziurę i mogę ci powiedzieć z ręką na sercu, że to była świetna decyzja i zamiast uczyć się wtedy na rozszerzenia, zamiast powtarzać polski albo historię, bo ja zdawałem te rozszerzenia humanistyczne, powtarzałem podstawową matmę i dzięki temu już w marcu mogłem spać spokojnie i wiedziałem, że co by się nie działo, no to na pewno zdam z matematyki i to było bardzo ważne i bardzo przydatne dla mojego komfortu psychicznego na samym końcu przygotowań. Jeśli wiesz po sobie, że masz problem z jakimś przedmiotem podstawowym, gdzieś grozi ci niezdanie albo na jakimś rozszerzeniu masz gigantyczne braki, to zacznij właśnie od tego, jeśli do twojej matury nie zostało jeszcze kilka godzin albo kilka dni i w ogóle możesz sobie pozwolić na taki komfort, żeby coś wybierać, to właśnie zdeklaruj się na to, żeby najpierw uszczelnić te braki, a dopiero później brać się za coś, co sprawia ci większą przyjemność i co bardziej cię interesuje. Im bliżej matury, tym trudniej będzie ci szła nauka, a te ostatnie tygodnie to już będzie taka presja, że większość osób będzie się po prostu gorzej uczyć. W sensie dosłownie będzie ci trudniej przyswajać nowy materiał, a twoje powtórki będą szły no po prostu ciężej. No na pewno da się to jakoś psychologicznie, specjalistycznie opisać, ale to będzie mega dziwny okres i to jest bardzo zła decyzja, żeby wtedy powtarzać coś, co już tak naturalnie sprawia ci jakiś problem i po prostu czego tak normalnie nie rozumiesz. Nie mówiąc już o tym, że jeśli na miesiąc albo kilka tygodni przed maturą będziesz mieć widmo niezdania, to będziesz mieć cały czas z tyłu głowy taką czerwoną lampkę, która będzie dokładać ci po prostu tonę stresu, a da się tego uniknąć, jeśli w pierwszej kolejności uszczelnisz właśnie te braki. I jeszcze raz na sam koniec, żeby się uwiarygodnić, powiem, że wszystkie te porady wynikają z lat doświadczeń prowadzenia tego kanału, czytania tego, co tysiące maturzystów zostawiło w formie komentarzy pod filmami na tym kanale. Wszystkie te filmy ci polecam, bo żaden z nich nie chce cię skrzywdzić. Każdy ma prawdopodobnie dla ciebie jakąś podpowiedź, albo dedykowaną formule egzaminu, albo dedykowaną językowi polskiemu, czy historii. Także wszystko to jest po to, żebyś właśnie korzystał, czy korzystała. Jeśli matura jest przed tobą, to powodzenia, a jeśli z jakiegoś powodu oglądasz ten materiał, mimo że masz już maturę za sobą, to szanuję, wielkie dzięki i rozważ udostępnienie tego materiału komuś, komu może się po prostu przydać. No bo, no nie wiem, jedyna funkcja, czy jedyny powód, dla którego nagrywam ten film, to po to, żeby pomóc kolejnym pokoleniom maturzystów po prostu zdać. Trzymaj się i cześć!